Siemano, siemano, Kondi TV otwiera wam po naprawdę dłuższej przerwie drzwi. Czekałem na te paczuszki za 100 tysięcy chyba od 2 dni i mówię, że wam nagram, tam otworzę z 5 paczuszek, żeby nie było, że nic nie otworzyłem na toty. Niestety streamów na razie nie ma, nie wiem dokładnie kiedy będą, ale no nie ukrywam, że troszeczkę mi ich brakuje. No ale dobra, nie gadam tyle, bo zaraz się kurwa pewnie paczuszki skończą, także otwieram 5 paczek dla was. Zobaczymy. No kurwa, dostałem niebieską, tylko szkoda, że nie taką, jak bym chciał. Jakieś dwa zjebane informy, dobra, nieważne. Lecimy dalej. Otworzę takich 5, jeżeli zdążę w ogóle. Druga. Znowu jakieś ścierwo z Ligi Mistrzów. <sighs> Fabinho, Gundogan, dobra. Pierdalać do klubu. Jeszcze kurwa 3 otworzymy. Lecimy dalej na szybkiego i znowu gówno. Tfu, kurwa. 79 paczka za 100 tysięcy. Jakiś kogo, dobra, nie, nieważne. Nawet nie patrzę, czy jest coś z Borussii, żeby sobie kurwa ciśnienie nie podnosić. Nie wiem, czy to jest jeszcze jedna? To jest czwarta czy piąta? Nie, dobra. Ja pierdolę, nie wierzę. Dobra, wypierdalać na listę transferową. Dobra, otworzę jeszcze jedną. Chuj, niech stracę. Dla widzów. No i znowu. Tfu, kurwa. No i zobaczcie, no i jaki to jest sens otwierania tych paczek zjebanych. Dziwki jebane, kurwa. Jak ja mam się nie denerwować? Dobra, otworzę jeszcze jedną. Nie wiem, po chuj, ale otworzę. Wow! Dostałem walkout. Super. Zajebiście. Po prostu jestem spełniony. Nie wierzę po prostu. Chciałem powiedzieć, że będę otwierał do walkoutu. Jeszcze jedną dla widzów, czy nie? Dobra, chuj, niech będzie dla was. No i co? <clears throat> Nie, kurwa mać. Nie wierzę po prostu. Nie wierzę w to. Dobra, otworzę jeszcze. Jeszcze dla kochanych widzów. No i znowu jakiś ścierwo. <laughs> Jeszcze skurwysyn jebany. Nie, dobra. To jest kurwa totalnie bez sensu, co nie? Dziwki jebane, kurwa. Szmatławce. Otwieram ostatnią i kończę. Nie będę się wkurwiał. Już mi podniesie ciśnienie. Ostatnia paczka. No i znowu ścierwo.
O kurwa, przepraszam, jest walkout De Gea. Zajebiście, kurwa, dobra. Tym akcentem kończę, bo naprawdę szkoda moich kurwa nerwów. Także nie wiem, kiedy się dokładnie słyszymy. Otworzyłem dla was, nie wiem, ile to jest w sumie paczek otworzyłem, z 8? Nie mam zielonego pojęcia, ale szkoda kurwa po prostu gadać. Dobra, jeszcze jedną. Ostatnią, dla tych, co zostali. Dla tych, co zostali, już nie otwieram. No i po chuja to otwieram. No dobra, Son. <sighs> Przynajmniej tyle jeszcze zobaczę na szybko, ile ten Son kosztuje. Myślę, że ze 100 tysięcy pewnie teraz. No 200. 200 z hakiem, zajebiście, kurwa. Nie mam co narzekać, no niby 3 walkouty mogę dać w tytule. I w sumie dam, a co, kurwa. Jeszcze Goretzka, Kovaci, dobra. Czyli Sonem kończymy, nie ma co już dalej otwierać, bo będzie ścierwo. Także nie wiem dokładnie, kiedy się słyszymy, ale musicie docenić to, że otworzyłem dla was paczuszki. Dobranoc.